Dzień dobry kochani, was dzisiaj witam z Majeczką moją kochaną. Gdzie idziemy?
Um, na kawę.
I?
A sobie posiedzieć.
I posłuchać.
No też.
Kogo dzisiaj słuchamy?
Dua Lipa.
Dua Lipa, idziemy na koncert Dua Lipa. <laughs> Duły Lipy. <laughs> Nie wiem, chyba Duły Lipy się e, odmienia po polsku. E, I co? Będziemy się dobrze bawić. Wiecie co? Ja ostatnio z Mają to jesteśmy takie koncertowe dziewczyny, bo zaczęłyśmy od koncertu Harry Styles.
No. Nie, nie, nie. Pierw był Ed Sheeran.
O, Ed Sheeran, ale to dawno temu było. Potem był Harry Styles.
Tak, potem
I nie musi być po kolei. W United Center byliśmy jeszcze, bo idziemy do United Center. Olivia Rodrigo.
Harry Styles, Olivia Rodrigo, Billie Eilish,
A tak. O.
Lady Gaga.
<laughs> Lady Gaga będzie za tydzień, czy za dwa, nie? Chyba tutaj.
Tak, i będziemy szli
<laughs> Ktoś, ktoś tutaj jeszcze był? Chyba wszyscy już, na których byliśmy, ale byłyśmy jeszcze potem jeszcze raz na Harrym Stylu w Polsce, na Warszawie i na Taylor Swift.
na Taylor Swift. Wszystko?
Chyba wszystko, nie? Ale tak się rozgościłyśmy w tych koncertach i zaczęliśmy sobie tak chodzić. Tak więc e, zabieramy Was dzisiaj ze sobą. Michał nas przywiózł. E, ostatnio jak byliśmy, na jakim koncercie ostatnio byliśmy?
Billie Eilish, ale to byliśmy, same byliśmy.
Billie Eilish, nie? I co?
Tak, same byliśmy.
Same, no. I mieliśmy parking tam niedaleko, ale Michał nas dzisiaj przywiózł i potem ma nas odebrać. Tak więc do zobaczenia. I tutaj, kochani, jesteśmy właśnie już pod United Center, a tam w tle Chicago i widać Willis Tower. To jest właśnie tam, gdzie są te szklane półki. O, tam wysoko. A jeszcze chwilkę i wchodzimy. No i wiecie, co wam powiem? Z tych wszystkich koncertów, na których do tej pory tutaj byliśmy z Mają, to z chęcią poszłabym dalej na kolejny raz, na tak, na Harry Styles.
Ale Harry Styles? Harry Styles?
Tak, pójdziemy, nie?
Billie Eilish? Tak, o, na wszystkie nocy to będzie, nawet jak będzie dwadzieścia.
Tak, tak więc idziemy na pewno jak będzie, bo byłyśmy już dwa razy, ale ja z chęcią, to był super, super koncert. E, I kto jeszcze?
Olivia Rodrigo?
Nie, nie, nie. Na ten, co bym jeszcze poszła, to
Billie Eilish.
Billie Eilish, tak. Był rewelacyjny też koncert.
Nie widać.
Kochani, trzymajcie kciuki za Maję.
Żebym kupiła bilety na Lady Gaga.
Znaczy, Maja może kupić już bilet, bo ma dla siebie na bilet, ale jeszcze chce mamę zabrać.
Czekaj, czy tam leci?
Co tam leci?
Nie? A co, co to mogło być? Nic? E, tak więc Maja lubi z mamą chodzić na te koncerty, zabierać mamę wszędzie. Na swój już ma, ale jeszcze, jeszcze dla mamy na bilet. Na Lady Gaga najtańsze bilety tutaj około czterysta trzydzieści dolarów, nie?
czterysta piętnaście.
Hmm.
Bez, bez tych opłat.
No, dokładnie. Ale nigdy jeszcze nic nie wiadomo. Jeszcze mamy ile dni do koncertu? trzynaście, dwa jedenaście?
Dziewięć, pierwszy, pierwszy dzień to by był dziewięć dni, a te dwa ostatnie to chyba tak z około dwanaście, trzynaście chyba.
I po polsku, po amerykańsku, po polsku. <laughs> Jak byłyśmy na, nie na Lady Gaga, <laughs>
Siedzieliśmy
na, na trzy my byliśmy?
Billie Eilish.
No właśnie, zapomniałam.
O tutaj.
Tu siedzieliśmy tak gdzieś, tu, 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 tu. Siedziałyśmy, było, było bardzo fajnie.
Tam, gdzie tam ci ludzie siedzą teraz akurat. Tam w tamtych miejscach akurat siedzieliśmy.
Tak? A no tak, rzeczywiście tak.
Widzisz tam? No.
I wiecie jak, co w ogóle było takiego ciekawego?
A my na Harry Styles siedzieliśmy chyba jakoś...
Wysoko.
Nie wiem, czy nie byliśmy jakoś, właśnie jakoś, chyba tak, tu.
A tutaj gdzieś? Gdzieś tutaj? Gdzieś tutaj, nie? Mhm. Tak, to było też na Harry Styles i powiem wam, że to było tak, że my... Na kanale jest oczywiście film.
Ty masz od Harry Styles? Ten pierwszy?
Tak. No, jak tutaj byłyśmy.
Tak?
No, mam nagrany.
O.
E, I e, właśnie to było, tam jest wszystko wy, wytłumaczone, jak doszło do zakupów biletu. I e, jakie były przygody w ogóle z tym koncertem.
Najlepszy moment w moim życiu.
Ach.
Dwa najlepsze. O, Adam Sandler będzie.
Tutaj?
No.
Oktober dwudziesty. O, widzisz.
Ja bym chciała iść do tego muzyka.
A co on robi? Jakiś taki... Tak? On śpiewa?
Coś tam, jak coś też też tak robi. Ja bym chciała pójść na tego Fluffy.
O.
Tego wiesz, tego...
A na Fluffy. Mm. Wiem, którego Fluffy.
Tego comedian.
Tak. E, takiego, tego hiszpańsko...
Tak.
Z pochodzenia Hiszpana.
Nawet popatrz, jakbyś teraz poszła na, na ten, to też blisko będzie.
No, jeju, rzeczywiście. To nie tak, jak byłyśmy na Harry Styles w Warszawie na przykład, bo byłyśmy przy scenie.
Jedyny w Gorzyczu.
Który był najlepszy koncert.
Harry Styles i Billie Eilish.
Tak, widzicie, podzieli, podzielamy to zdanie, dlatego Maja lubi chodzić ze mną na koncerty.
Ale wszystkie też były fajne.
Nie. Czy, tak, były wszystkie fajne, ale też był fajny.
No. Na Olivia Rodrigo byliśmy jakoś tam wtedy też. Jakby tu, to tak ten.
Aha. Fajnie. Cieszę się, że mam taką córkę, co mnie na koncerty zabiera.
Ktoś nie chciał iść na Harry Styles, no?
Albo ja ciebie, albo ty mnie. Ale się skusiłam i tak, że poszliśmy zaraz potem jeszcze w Polsce, w tej samej trasie koncertowej. A teraz czekamy na kolejną płytę.
No, ale jeszcze wiesz co?
Nie?
Teraz lubisz Harry Styles, ten, Billie Eilish, za chwilę będziesz jeszcze do listy mogła dodać Lady Gaga.
Lady Gaga lubię generalnie. Wiem, że na pewno będzie miała bardzo fajny show. Nie?
Muszę iść, moje życie po prostu nie będzie
Takie pełne.
Nie będzie w ogóle zap- na, na, zapełnione. Jak...
Nie, ale najważniejszy to był koncert Harry Styles. Tak. Zobaczcie, jak fajnie wygląda właśnie e, centrum Chicago. To jest United Center. I my wchodziłyśmy od tej strony. Tutaj od tej, od tej. No i jak to fajnie wygląda. I same centrum Chicago. Teraz w porównaniu do Nowego Jorku to takie małe, a to jest trzecie co do wielkości miasto w U S A. Powiem wam, że na razie nie ma aż tak dużo ludzi. Zawsze raz na Harry Styles to w ogóle przyjechaliśmy prawie na sam styk, pamiętasz?
No.
I wtedy za...
Też była trochę kolejka chyba taka mała.
No była też kolejka, bo już chyba support zaczynał grać wtedy, nie?
Tak.
Mhm.
Ale nie znam za bardzo, to było to.
Ja też nie wiem.
Ale piosenki były fajne nawet, takie...
Kto tam grał? Nie były złe.
No.
No i powiem wam, że mm, no te inne koncerty przyjeżdżaliśmy szybciej. Na co? A, to właśnie na Harry Styles ty nie, mogła, nie miałaś już bluzy do kupienia tutaj.
Tak, no bo były same eski. Ona była, tak, on, ta eska jest na styk.
Tak, taka...
Bym wolała M-kę, może nawet L-kę, no bo jak ją chciała, taka, żeby była troszeczkę większa, taka oversized. Mam S-kę, to za każdym razem muszę ją po prostu ją rozciągać kolana, w bluzkę wkładać i jeszcze tak.
No i dlatego my zawsze przyjeżdżamy teraz wcześniej, ale widać na, no ten koncert troszkę mniej oblegany chyba jest. Zobaczymy, czy będą miejsca pozajmowane, czy nie. Ale nawet przy scenie nie ma takiego tłoku, nie? Na razie.
Jakbyś na przykład chciała być bardzo blisko, to możesz, nie wiem, nawet, nawet o, o trzeciej, gdyby ktoś mógł przyjść, na pewno bym miał, nie wiem, może po prostu, no, albo dwa z tyłu.
Nawet teraz przyjść. W pierwszym rzędzie. A nie jak na Harry Styles. My stałyśmy od godziny szóstej tam rano, siódmej?
Chyba tak, ale to był investment w moim życiu.
W Warszawie. Więc miejsc złych nie mamy. Mamy troszkę picia. Miejsc złych nie mamy i czekamy, nie? Tak. Tak. Pozdrawiamy wszystkich?
Chyba tak.
Chyba tak.
Chyba tak.
Ale kogo nie pozdrawiamy? Tych, co nam piszą takie nieładne komentarze.
I każdy, kto ma teraz bilety na Lady Gaga.
To, a ktoś ma wolny? Nie. Was szczególnie pozdrawiamy, bo jeżeli ktoś ma wolny bilet, to wiecie, Majkę możecie zabrać.
Chicago.
W Chicago, tak.
Jakikolwiek dzień.
And I'm possessive, it isn't nice. You've heard me saying that smoking was my only vice. That isn't true. Now everything is new, and all I got has overturned. I beg of you.
It was like shooting a sitting duck. A little small talk, a smile, oh baby, I was stuck. I still don't know what you've done to me.
Good evening, everyone. How are you guys doing? It's been three years since our last class. Are you ready to work out with me? Repeat after me. Breathe in.
Baby, keep on dancing like you ain't got a choice. So come on, come on, come on, let's get physical. Hallucinate when you call my name. Got stars in my eyes. And they don't fade when you call my name. I'm losing my, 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 my. I can't believe, I can't believe I finally found someone. I say my deepest disbelief, 'cause you're the one that I want. I can't believe there's something left inside my chest anymore. Oh goddamn, you got me in love again. You got me in love again. You got me in love. Let me come down there, let me get a closer look at you guys. Hi, hi, I love you, I love you, I love you, I love you. Hi, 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 hi. I love you, I love you. Now I'm gonna add something on and you guys keep doing exactly what you're doing. All right, but I'm gonna need you as loud as you can. All right, don't let me down, Chicago, don't let me down. Let's hear it. Be the one, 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 be the one. Be the one, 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 be the one. Be the one, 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 be the one. Be the one, be the one, be the one, be the one. Won't let you down and run. No, I won't let you down and run. 'Cause I could be the one. I could be the one. I got no rules, I count. I got no rules, I count. On the other side. I'm all good already, so moved on, it's scary. I'm not where you left me at all. So if you don't wanna see me dancing with somebody, hey! If you wanna believe that anything can stop me, Chicago, louder! Don't show up, don't come out, don't stop caring about.
Jak było, Maja?
Dobrze.
Dobrze? No. I my, kochani, po koncercie. Mai się chyba podobało.
Jakieś hot dogi.
O, a hot dogi.
Czy coś takiego?
Do domu jedziemy. Późno mów.
Nie, nie mówię, że chcę, tylko po prostu, że hot dogi to tak, hot dogi.
A, a no ktoś sprzedaje hot dogi. Te e, kiełbaski. Mm, ładnie wyglądają, zobaczcie.
No.
O, widać, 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 widać. Jaka cebulka.
I bekonie jeszcze są zawinięte.
O, o, ale my już jest, jest już e, dziesiąta, chyba czterdzieści gdzieś, nie?
Tak, trzydzieści dziewięć.
O, Haruś, Haruś z tego, z Warszawy.
Pojechaliśmy. Tak.
I idziemy teraz, bo może tam przejdziemy, nie?
Z bliska. Tak.
Bo Michał już pewnie na nas czeka, a my tutaj sobie zdjęcia robimy. <laughs>
Konfetti zbieramy.
Tak jest. Ale fajnie było.
Aha.
Lubimy chodzić na koncerty, nie?
No.
No.
Investment w moje szczęście życiowe.
<laughs> Dobra, kochani, to my się z wami żegnamy. Mam nadzieję, że wam się podobał koncert, urywki, które tutaj wam dałyśmy i kawałek wieczoru z nami. O, włosy mam buzi. To więc dzięki wielkie. E, poprosimy o lajki. <laughs> O lajki, serduszka, komentarze dla nas, prawda?
No.
Tak jest. Buziaki, papa. I kolejny koncert.
I don't ever feel like it's too much.